Witamy dziś na polu u Bartka.
Ursus już nie ma swoich koni.
Bartek, słuchaj, bo taka ciekawa akcja się szykuje.
Ponad osiemdziesiąt ton z hektara, taki rekord padł wtedy.
Witamy dziś na polu u Bartka. Cześć Bartek.
Witam.
Co tutaj robimy, Bartek?
Uprawa przedsiewna pod uprawę buraka cukrowego.
Widzę dzisiaj maszyna porządna, Arbos pięćset piętnaście.
Tak.
Ostatnio wykonywaliśmy orkę trzy dni temu. Arbos siedemdziesiąt pięć i Ursus Matheo.
I Ursus Matheo.
No, dały radę maszyny.
Tak jest, szybko to poszło, ładnie pole udało się zaorać. Pługi.
Mamy tutaj trzy, trzy i pół hektara, coś koło tego mówiłeś.
Tak, tak.
Rano rozsiewaliśmy nawóz. Teraz jedziemy agregatem trzymetrowym biernym, z tego co widzę.
Tak jest.
To jest agregat Agromaszu. Z tyłu ten wał bardzo ładnie dogniata, ta gleba jest idealnie zagęszczona. Widzę, że jeszcze taką e, włókę sobie dorobiłeś. Ona też wyrównuje ładnie.
Tak, żeby trochę wyrównać te pole właśnie po agregacie.
No, pod buraki musi być w miarę równo, e, żeby te wschody były wyrównane. A co tutaj było wcześniej? Bo widzę, że jakieś e, takie łodygi stoją, gorczyca tutaj była poplonem.
Tak, gorczyca była na jesień jako poplon zasiana, później to było stalerzowane, ziemia przez okres zimowy odpoczęła, nasiąkła wodą, trochę tego śniegu mieliśmy, także warunki do uprawy optymalne teraz, zaoraliśmy. I tak, i dzisiaj planujemy jeszcze zasiać buraki, także będziemy czekać na plony.
Czyli trzy i pół hektara, więc siew nie będzie zbyt długi. Chwila, moment, miejmy nadzieję, że to e, pójdzie.
Tak. O ile pogoda pozwoli, ale zapowiada się dzisiaj słoneczny dzień, także powinno być ładnie.
Ziemia ładnie jest nagrzana, także e, idealnie, idealnie dla siewu. Słuchaj, dzisiaj testujesz Arbosa pięćset piętnaście. Jak, jak ci się nim jeździ? Bo tutaj jest bardzo dobra widoczność z kabiny, jest przeszklona.
Tak. Prosty ciągnik w obsłudze przede wszystkim. W porównaniu z Ursusem to
No przede wszystkim mamy, mamy przedni napęd, nie?
nie ma co porównywać. Przedni napęd.
Mówiłeś, że wcześniej ten agregat chodził z Ursusem dwanaście dwadzieścia cztery.
Tak, tak.
Jest jakaś różnica odczuwalna?
Duża różnica. Ursus już nie ma swoich koni, także z racji wieku, a Arbos, nówka maszyna, także konie ma.
No bo tam Ursus,
I zapas mocy jest, a w Ursusie tego zapasu mocy brakowało.
no tutaj mamy pięć biegów, to jest wersja Global akurat, pięć biegów, no i rewers mamy, nie?
Tak.
No w Ursusie jest ten rewers, ale no dokładnie.
No, zwał jak zwał. Ale to rewersem nazwać nie można.
Tutaj mamy też półbiegi. W Ursusach oczywiście jest ten żółw zając, no ale
Tak. Żółw zając, ale z wiadomych względów nie zawsze to działa.
prawie wcale to nie działa.
E, przedni napęd w Arbosie jak najbardziej e, bardzo się spisuje. No Ursus Matheo nie ma tego napędu.
Nie ma, nie ma.
E, gdyby miał, myślę, że ta przednia oś byłaby bardziej dociążona i też ta orka by szła sprawniej.
Tak. Tak, bo w Arbosie tym trzydzieści siedemdziesiąt pięć jednak ten przedni napęd dużo dawał. Sobie lepiej radził ten ciągnik z przednim napędem, ale
Dokładnie, dokładnie. Tutaj mamy sto dwadzieścia pięć koni. E, słuchaj, teraz ruszyły nabory na restrukturyzację małych gospodarstw, sześćdziesiąt tysięcy, no i młody rolnik sto pięćdziesiąt tysięcy, więc jest szansa do wykorzystania. Masz zamiar z tego skorzystać? Masz możliwości, czy
myślę, że tak. Jeśli się uda, to złożę wnioski i zobaczymy, jak przyznadzą wniosek, no to zobaczymy, jaka będzie oferta na Arbosa i myślę, że Arbos zagości w moim gospodarstwie.
że coś się uda? Bo już niedługo, z tego co wiem, dostawa Arbosów siedemdziesiąt pięć sześćdziesiąt pięć koni.
Taki by mi starczył w moim gospodarstwie.
Idealny, nie? On z tym pługiem trzyskibowym tutaj,
Idealny tak. I do pługa, i do agregatu, i do transportu, czy siew nawozu, opryski.
my też go wykorzystywaliśmy do opryskiwacza, słuchaj, idealnie sobie dawał radę.
Taki uniwersalny ciągnik.
Tam opryskiwacz był dwa i pół tysiąca litrów, no idealny ciągnik do tego.
Mhm.
Ale wracajmy na pole. Dzisiaj wykonujemy siew buraka. Czy ty w gospodarstwie już wcześniej uprawiałeś buraki? Dziadek, tata, jak to wyglądało?
Dziadek kiedyś uprawiał buraki. Od kilku lat nie uprawiamy buraków. W tym roku się skusiliśmy na uprawę buraka i zobaczymy, jak to będzie.
Jakieś takie rekordy? Bo słyszałem, dziadek tutaj się chwalił.
Tak, dziadek tam jak uprawiał buraki co roku, to w jednego roku miał ponad osiemdziesiąt ton z hektara. Taki rekord padł wtedy tutaj na okolicy, trzecie miejsce w cukrowni.
Ale to były takie lata dwutysięczne z tego, co mówił.
Tak, coś koło tego.
Czyli na tamte lata to naprawdę był super, super plon. No dzisiaj wiadomo, każdy chciałby tą setkę przekroczyć. No nie zawsze się to udaje, bo susza i nie tylko jakieś tam niesprzyjające warunki.
Tak. Mamy teraz lata suche, także tej wody brakuje, a burak niestety wody potrzebuje dużo.
Dokładnie. Też yy, rozmawialiśmy tutaj przed nagraniami, że po orce wiosennej lepiej dziadek czy tam tata zaobserwowali, że lepiej ten burak jednak wschodzi.
Tak, ziemia jest lepiej nagrzana niż po tej zimie i to tak lepsze są plony.
Przejdźmy może jeszcze tutaj do tego agregatu. Zobaczmy, jak to... Tutaj masz e, z przodu wał i dwa rzędy.
Tak, wał strunowy, dwa rzędy sprężyn i z tyłu wał pakera, dogniatający.
I ta włóka bardzo ładnie zagarnia tutaj te rowki po agregacie.
Tak.
No masz hydropak. Siejesz też? Tutaj masz, używasz tego agregatu?
Tak, siejemy tym agregatem, mamy siewnik Hasia. Bardzo fajnie się to sprawuje.
Bartek, słuchaj, bo taka ciekawa akcja się szykuje. Z tego co wiem, masz Ursusa dwadzieścia osiem.
Tak, z sześćdziesiątego szóstego roku.
No, powiem Ci, że to już jest naprawdę legenda.
Klasyk, tak.
I ten Ursus Matheo przy tym twoim, on jeszcze trochę odstaje, słuchaj. Ale słyszałem, że wybierasz się nim w trasę.
Tak, planujemy w czerwcu podróż nad morze, linią brzegową będziemy jechać.
Znajomi, przyjaciele, taka ekipa zgrana.
I z tego co wiem, to będą tylko, tylko małe traktory.
dwanaście traktorów, właśnie takie małe, dwadzieścia osiem, Zetorki, K dwadzieścia pięć.
I jeszcze masz jakieś ciągniki? Hobbystycznie, bo słyszałem, że hobbystycznie sobie remontujesz i masz kilka takich ciągników.
Tak. Aktualnie mam siedem ciągników już w swojej kolekcji. No, sześćdziesiątka wykorzystywana jeszcze w gospodarstwie, dwadzieścia osiem odrestaurowane, a reszta czeka na odrestaurowanie. Ferguson T dwadzieścia z pięćdziesiątego pierwszego roku. W bardzo dobrej kondycji silnik, skrzynia, wszystko ładnie działa, tylko trzeba go odmalować. No i później takie małe ciągniki Hako ogrodnicze, dwie sztuki. Przed tygodniem nabyję, na, zakupiłem do drugiego.
A
Mi się spodobały te ciągniki i tak
nie używasz już ich w gospodarstwie.
w gospodarstwie nie, hobbystycznie na zloty.
Szkoda, szkoda, to już jednak legendy. A powiedz mi, jakie uprawy jeszcze macie w gospodarstwie?
Pszenica, jęczmień, rzepak. W tym roku akurat buraki.
Czyli,
Tak się bawi.
czyli jest e, rozmaitość e, tutaj płodów w, w gospodarstwie.
Tak.
Bartek, no jeździłeś tym ciągnikiem już trochę, powiedz mi, jaka prędkość, jak to, jak to tutaj uprawiasz?
Szerokość robocza agregatu jest trzy metry, głębokość pracy osiem centymetrów do dziesięciu, no wiadomo, na polu różnie bywa.
No dokładnie, ale powiem Ci, że jest bardzo równo na tym polu.
Tak. Prędkość pracy w granicach dwunastu do czternastu kilometrów na godzinę. Przy Ursusie to ledwo dziesięć się udawało uzyskać, także tu ten czas optymalny.
No tego optymalnie tutaj, no spalanie na pewno będzie mniejsze w Arbosie, nie?
Tak, spalanie pewnie mniejsze, no i też szybciej wyko- wykonam ten zabieg.
Prędkość większa.
Dzisiaj tutaj tą uprawę.
No i też przyjemniej, nie? Nie będzie cię bolała głowa od hałasu.
Tak.
No wiadomo, że jacyś tam są pasjonaci, tak jak na przykład ty, ale to, to trzeba lubić, nie? A jednak pracę, żeby wykonać, to, to warunki powinny być jakieś tam sprzyjające, powiedzmy.
Sprzyjające, tak. Człowiek się wtedy mniej męczy, jak jest mniejszy hałas, a w Ursusach to niestety ten hałas jest.
No dokładnie. Tamta przednia szyba, ona jednak powoduje te drgania.
Potęguje ten hałas, bo te wszystkie drgania przenoszą się przez szybę do kabiny.
Tutaj w Arbosie jednak klimatyzacja.
Klimatyzacja jest i to duże udogodnienie w pracy.
No, widziałem, jak jeździłeś tutaj z tym pługiem, drzwi pootwierane, było gorąco.
Tak.
W Arbosie cały pozamykany i bez problemu. Wyszedłeś czysty, a z Ursusa no nie do końca, nie?
Zakurzony.
E, <laughs> powiedz mi, jak teraz będzie wyglądał przegląd tego Ursusa? Już no. można zrobić pierwszy, pierwszą zmianę oleju, czy, czy jak to będzie?
Ursus ma tam około trzydziestu paru godzin teraz. Jeszcze dobijemy do tych pięćdziesięciu godzin, wtedy wymienimy oleje w silniku, filtry, regulacja zaworów przede wszystkim. Ten silnik w tym procesie docierania się trochę poukładał. Trzeba sprawdzić te luzy, nowy olej zalać, nowe filtry.
Czyli,
Ciągnik trafi.
I będzie mógł już w stu procentach być obciążany. Czy jeszcze po tych pięćdziesięciu godzinach będzie trzeba go tam oszczędzać, że tak powiem?
Tak, tak. No niekoniecznie. Instrukcja w Ursusie podaje, że te pięćdziesiąt godzin to jest taki okres, żeby delikatnie ten ciągnik pracował i z, z czasem mu zwiększać to obciążenie. My tak robimy, bo najpierw było pięć koni, teraz było później w agregacie trochę ciężej, później hamownia znowu trochę większe obciążenie, znowu dosz-, poszedł do pługa, to już było jeszcze większe obciążenie, ale nie był ten ciągnik przeciążany, żeby tam go, wiadomo ile fabryka dała, tylko delikatnie, na spokojnie było tym ciągnikiem jeżdżone, żeby go tam nie uszkodzić.
No dokładnie. No też tak odremontowany ciągnik, no to wiadomo, że trzeba oszczędzać, szanować, nie?
O niego dbać.
Bo mnóstwo pracy było w to włożone.
Tak.
A jak ci się pracowało z Rajmundem? Bo wszystkie szczegóły naprawdę są dopracowane idealnie, więc e, chciałem cię zapytać, jak, jak z nim tutaj współpraca, ale mówisz, że fajnie, to, to najważniejsze.
Bardzo fajnie. Fajnie się układało, wszystko szło zgodnie z planem, także
No, projekt był ciekawy i naprawdę wyszedł idealnie. Także dziękuję Ci bardzo, mam nadzieję, że spotkamy się tutaj jeszcze na polu.
dziękuję. Myślę, że tak.
Łapeczka w górę, subskrypcja tam na dole. Na razie.